Moje nazwisko Białobrzeska Łęcka Mariola. Z wykształcenia jestem medykiem, a od kilkunastu lat zajmuję się medycyną alternatywną. W związku z tym wszystkich serdecznie Państwa zapraszam do Rud Raciborskich od piętnastego do siedemnastego sierpnia, gdzie będę miała wykład na temat profilaktyki zdrowia, co ma wielkie znaczenie w dzisiejszych czasach. Jeszcze raz serdecznie zapraszam.
Od piętnastego do siedemnastego sierpnia będą Dni Matki Ziemi. To wydarzenie, które nas połączy oraz twarze uśmiechem rozpromieni. W Rudach Raciborskich na Rybnickiej dwadzieścia dwa się spotkamy. Ciekawych prelekcji o zdrowiu i ziołach z uwagą tam wysłuchamy.